Siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi Juniorski and welcome back to Roblox Fix It Up. Jest dzisiaj B M W Motorsport ze mną oraz Jolo. Siemanko! Nie no, oczywiście żartuję. Leci... Jedzie ktoś. Jedzie ktoś czymś. Moi drodzy, lecimy sobie teraz tutaj o... Wow! Ale różowiutka, baby! Ale różowiutka, ty! Bardzo ładna, ładna mi się podobała. Co my tutaj mamy na złomowisku? Jest tutaj coś fajnego? Czy niczego nie ma? Tutaj mamy, moi drodzy, Golfixa, tutaj gościu biega, tutaj mamy Seata Leona, później mamy Seata Leona, później mamy Punto, później mamy Seata Leona, Seat Leon, Skoda Octavia, właśnie to chciałem kupić, ale nie mam już chyba miejsca. Confirm. Garage limit reached, widzisz, musimy coś sprzedać. Dlatego, moi drodzy, ja muszę tak czy... no muszę coś sprzedać, nie? Musimy naprawdę coś sprzedać. Szkoda mi sprzedawać Golfa, ale wydaje mi się, że to jest chyba jedyne rozwiązanie, ponieważ mamy B M W M pięć E sześćdziesiąt, tego Golfixa stuningowanego, Nissan Silvia byśmy mogli stuningować, ewentualnie Toyota Hilux, Audi R S cztery, Mercedes C L A, później mamy tego, B M Lexusa bym mógł teoretycznie też sprzedać. Nie, później mamy B M W M trzy, Honda Integra, B M W, Audi R S siedem nie sprzedaję w ogóle, Mercedesa tego też nie sprzedaję, Supra na pewno nie sprzedaję, tego też nie sprzedam. Corsę ewentualnie bym mógł sprzedać, tylko musimy silnik i wszystko stamtąd powyciągać. I co by tutaj mogło pójść na kolejny rzut? Hmm, mamy tego. Żółty i zielony. Żółty i zielony. Który pójdzie? Żółty czy zielony? Bo ten czarny on jest w dieslu, więc zostawimy. Audi R S pięć zostawimy, R S sześć też. Może Trafika wyciągniemy po prostu i sprzedamy? No nie wiem. No bo to jest dwa procent szansy, wiecie o co chodzi? Jak przywrócą kontrakty, to ja to będę mógł super sprzedać. Więc wydaje, wydaje mi się, że niestety, albo też stety pójdzie na pierwszy rzut Nissan Silvia. Nie no, nie będziemy tuningowali Nissan Silvia, Lexusa to już tuningowaliśmy, wiemy jak wygląda. Lexusa może, że sprzedamy, co? Bo ja tutaj nie wsadzałem żadnego silnika, nic takiego. A ja bym chciał zrobić Hondę Civic, ewentualnie Skodę Octavię stuningować, żebyśmy ją mieli w cztery osiem, czy tam, czy, co, przepraszam, cztery zero V osiem, co ja w ogóle mówię. I teraz tak, tu, no tu bym mógł teoretycznie też silnik wyciągnąć i sprzedać tą Corsę, niech ona pójdzie wek, nie? No mamy, <laughs> trafi-, może Trafika sprzedamy? Nie, dobra, sprzedajemy Lexusa, bo Lexusy się dosyć często pojawiają. Chociaż on ma bardzo ładne fele, nie? Kurde, no szkoda mi te samochody sprzedać. Lexus jest spoko. Ja sprzedam to tak jak jest, bo nawet nie wiem, co tu jest w środku. No Lexusik ładny, no ładny, no. Ładny w zieleni, ale wydaje mi się, że jego się pozbędziemy chyba. No nie wiem, jakoś tak Lexus do mnie nie przemawia, nie wiem dlaczego. Nie przemawia do mnie w ogóle. Mimo że jest ładnie stuningowany, ładne, ładne fele ma. Dobra, nie, wiecie co, ja zostawiam tego Lexusa na razie. B M W M trzy się zrespiło dwa razy. Sprzedamy B M W M trzy, kolejne się zrespiło. Sprzedamy po prostu Golfixa. Tego żółtego. Tego żółtego sprzedamy i tyle. Na razie będziemy mieli jedno miejsce w garażu, bo tu i tak jest condition.
No to nie jest, widzisz, to jest... On tutaj pierdzi, ale tu jest jakiś kiepski silnik chyba wsadzony. No, mam, mam cztery golfy. Sprzedamy jednego golfa, będzie spoko. Niech oni tutaj po prostu spróbują tak, żebyśmy mogli mieć więcej gara... No ładny żółci, ale mówi się trudno. Dostaniemy za niego z sześćdziesiąt tysięcy. czterdzieści dwa. Confirm, sprzedajemy go, moi drodzy. Mamy sto pięćdziesiąt siedem, oczywiście otwieramy jak na każdym odcinku Garażex. Otwieramy garażex, cyk. Ciekawe, co dostaniemy. To już się nie opłaca otwierać, nie? Jak kiedyś Suprę wylosowałem za pierwszym razem... dwanaście tysięcy mogę za niego dostać. Wiecie co, może zrobimy z niego... Nie, no sprzedaję, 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 sprzedaję. Bo ja chcę sobie coś wybrać ze złomowiska i ja bym... No, poluję na Hondę Civic, ewentualnie ten tutaj też Corsę robi. Poluję na... Albo Peugeota zrobimy? Patrz, B M W M trzy tutaj stoi. Punto byśmy mogli też stuningować fajnie. Tu jest Golf trzy, takiego bym chciał zrobić od zera, wiesz o co chodzi, nie? sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy mamy. Tu jest też Peugeot, tu jest Corsa, Corsę już mamy, ten kupił B M W M trzy, więc za chwileczkę coś się zrespi fajnego. Może e, Mitsubishi Lancer, tu jest kolejna B M W M trzy. Wydaje mi się, że to bez sensu kupować i sprzedawać i kolejny Golfix, nie? No dobra, poczekamy chwileczkę, zobaczymy, bo ja poluję na Hondę Civic, żebyśmy ją stuningowali, bo tam jest dosyć dużo z tuningu i jest Skoda Octavia też, nie? Opel Corsa zrobiliśmy, jej się pozbędziemy, tylko dla mnie najważniejsze jest teraz kupić coś, zrobić swapa silnika i tak dalej, no bo nie będę, bo to jest bez sensu, żeby kupować silnik, nie? Zrobimy tak, najprawdopodobniej kupimy po prostu auto, ja nim pojadę, wyciągnę z Corsy wszystkie rzeczy, oprócz felg, no trudno, na felgach stracimy, sprzedamy Corsę i robimy albo Honda Civic, albo Skoda Octavia, okej? Okej. Dobra, co się... Lexus się zrespił, no widzisz, Lexus się często respi, nie? dziesięć procent szansy. Peugeot, Punto, Lexus się tutaj pojawił. Mamy Lexusa, nie? Nissan Silvia, Punto, Golf, Toyota Hilux. Za chwileczkę coś się tu fajnego zrespi. Nissan Silvia, mm, Seat Leon. Mieliśmy już Leona, stuningowaliśmy go fajnie. Golf trzy. Nie! Golf cztery! Patrz! Golf cztery! Confirm! Bierzemy Golfa cztery, ja i tak już niczego nie kupię, ale może coś się fajnego zrespi, bo tutaj się powinno coś pojawić, nie? U niego. Pan już tutaj też czeka. Opel Corsa, chłop już od razu pojechał. Zobaczymy, co tutaj się na miejscu Golfa cztery zrespi. Ty, Golf cztery! Golf cztery, czaisz to? Normalnie Golfixa cztery dostaliśmy. Dobra, co się tutaj zrespi fajnego? I on jest w dieslu. Ja nie mogę. Jak on pierdzi w ogóle, nie? Patrz. Kurde, masakra. Skoda Octavia, no chcieliśmy zrobić Skodę Octavię, ale z racji tego, moi drodzy, że Golf cztery jest nowym samochodem w tej gierce, to walniemy sobie po prostu Golfa cztery, nie? Będziemy już mieli praktycznie wszystkie Golfy. I ja z niego zrobię Golf cztery V R sześć i do V R sześć wsadzali trzy zero chyba, zobaczymy. Golf cztery V R sześć, patrz. N- nie ma, nie było chyba V R sześć. Golf cztery, no musi być V R sześć. Volkswagen Golf cztery dwa osiem V cztery w, w, V R sześć, widzisz? I to jest właśnie spoko samochód, nie? Srebrny musi być. V sześć, patrz, widzisz? V R sześć. Dobra, gościu sobie tutaj sprawdza silnik, olej, to, tamto. To jest naprawdę fajny samochód.
A. Spryskiwacze na lampy ma? Patrz. Patrz. Bo to ksenony, nie? No. W golfie, stary. O, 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 patrz, patrz. four motion, czyli napęd na cztery ma quattro. Czyli wsadzimy tutaj trzy zero, bo jest najbliżej temu, żeby to było V R sześć dwa osiem, nie? Fajne, fajne, kurde, fajne samochody, naprawdę. Dobra, tu już włączamy, bo muzyka leci. Naprawdę bardzo fajne samochodziksy. Dobra, to robimy go na srebrno, na srebrnego i musimy kupić niestety, albo też stety, ale musimy kupić tutaj inne rzeczy. Nie wiem, czy zrobimy z niego diesla, ale patrz, co my tutaj w ogóle mamy? Otwórz to badziewie, co my tutaj mamy wsadzone? Jest jeden dziewięć diesel, dokładnie. Wyciągamy to wszystko. Zaraz tak, to wyciągniemy, to wyciągniemy, bo nie chce mi się jechać tam naprawiać, nie? Więc kupimy tak, generic, confirm. Później kupimy baterię, od razu tutaj zamontujemy fajnie, pięknie. Nie będę tutaj V R sześć, znaczy nie będę V osiem wsadzał, bo to nie pasuje do tego auta. Ale byśmy najbliżej V osiem, V R sześć byśmy mogli wsadzić dwa zero inline cztery petrol, nie za bardzo chyba. trzy zero inline sześć petrol, to jest najbardziej podobne. Diesel nie, V T K nie, Toyota Hilux się zrespiła. Aha, jeszcze wsadzimy to, obniżanie. Nissan Silvia. To od razu tutaj z miejsca wsadzamy. Patrz, cyk. Dobra, i później, moi drodzy, mamy tak, dwa zero inline cztery petrol, albo trzy zero inline cztery, sześć petrol, nie? No to wsadza-, zrobimy to. Robimy, moi drodzy, projekt Golf cztery, czyli trzy zero inline sześć petrol. W ogóle tutaj mogliśmy wsadzić, patrz, takie turbo do tego, nie? trzy zero inline sześć petrol. To kupujemy to, patrz. Kupujemy cylinder head, ale najpierw musimy zacząć od blok, blok silnika i później cylinder head. Bierzemy, moi drodzy, blok silnika. Mogę to zamontować? Felgi mi się już w sumie podobają, ale są za małe op-, oponozaury. Damy to tutaj, patrz, cyk. I mamy już, nie? Później potrzebujemy oczywiście do tego. Będziemy potrzebowali... To chyba nie. Air intake nie potrzebujemy. Potrzebujemy, wiesz co potrzebujemy? Potrzebujemy to. Exhaust manifold, czyli downpipe'y. Cyk, montujemy tutaj downpipe'y. Później jedziemy z spark plugami. Cyk, dobra. Bierzemy spark plugi. I na końcu musimy kupić ten air intake, ale to kupimy ten. Patrz, widzisz? dwanaście tysięcy. Dobra, jedziemy. Wydałem troszeczkę na ten samochód, ale jest spoko, bo naprawdę ja tego Golfa sobie zost-, Gdzie to jest? Gdzie? Widzisz, pod mapę mi się zbugowało. Dobrze, że to schowałem do inventory. Take out. Montujemy tutaj, patrz, cyk. Dobra, mamy to. I teraz mamy, patrz. No to jest powiedzmy ten V R sześć. Mamy tutaj, moi drodzy, Golfa cztery V R sześć. Cyk. I trzeba by wymienić... Fajna, fajna jest to lotka z tyłu. Trzeba by wymienić te oponozaury. A gościu tutaj na tym filmiku ma chyba kołpaki, nie? Patrz. Nie no, takie standardy ma. Standardowe. No takie standardowe ma, standardowe ma. Czyli takie coś mniej więcej jak tutaj mamy. I nie wiem, czy on przypadkiem na, na tym nie zostanie. Dobra, jedziemy, patrz. Odpalamy to badziewie.
Już rwie, już rwie. Patrz, P. Patrz, rwie normalnie na P. Czyli to będzie spoko samochodzik. Mamy, moi drodzy, patrzcie, światełka. Ładnie wygląda. Kurczę, Golf cztery mi się zawsze podobał. Nie wiem dlaczego, ale po prostu podoba mi się jego bryła. Później ten, później mi się naj, naj, najnowszy chyba podoba. Golf siedem, tak mi się wydaje. Możemy go ewentualnie też już obniżyć. Albo podwyższymy go na razie, żebym zobaczył, jakie on ma tutaj oponki. No te opony musimy wymienić, chyba że jak obniżymy, to będzie spoko wyglądało. Dobrze, wy, dobrze, dobrze wygląda, dobrze wygląda, moi drodzy, zostawiamy te oponozaury. I pojedziemy zobaczyć od razu na tuningowy, czy przypadkiem tam czegoś nie ma fajnego, pa. On dobrze idzie, te Golf cztery V R sześć, naprawdę. Pa, bum. Musimy tinta walnąć i jaki kolor tutaj walnie, walniemy? Srebrny po prostu? Żeby to był taki wieżak, Ford Trafic się zrespił i Lexus. Żeby to był po prostu taki sleeper? Wydaje mi się, że tak będzie najlepiej, patrz, cyk. Jedziemy, ja bym chciał ten kolor, ale niestety się zrobił taki, więc lecimy chyba z takim. Biały? No dobra, no niech będzie biały, tylko musimy mu walnąć tinta jeszcze. Tak, on rwie, to jest niemożliwe, ty. No dobrze, no Golf cztery naprawdę jest ładnym samochodem. Tylko wiecie co, ja chyba nie walnę tinta na pięć, tylko walniemy sobie tinta na piętnaście. No. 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 No! No ładny, no nie mów, że nie ładny, nie? Pa. Ładny! Golf cztery i wszystko. Golf cztery V R sześć. Dobra, i teraz tak, moi drodzy, przetestujemy oczywiście sprint. Popiszemy się tutaj naszym samochodziksem. Patrz teraz to, nie? Zmieniamy na manual i patrz teraz, nie? No! No ładnie idzie, no mi się, mi się podoba jak idzie. Teraz, moi drodzy, musimy oczywiście przetestować. Dobrze, patrz. Trochę wchodzi, trochę wchodzi bokiem, nie? Bo to nie jest... Jednak to nie jest four motion wsadzony. Kurde, ale... Co? Patrz, nie da się chyba zrobić tak, że... Bo mamy na przykład dwójkę i nie umie zrobić zredukować, pa. Było takie pim, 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 że nie możesz, nie? Ała! Co się stało z moim V R sześć? Golf cztery V R sześć, halo! Jedziemy, let's go, baby, pa. Bum, bum, bum. Kurde, tu turbo leci bokiem. Korba za chwilę też pójdzie bokiem, pa. Patrz, widzisz? Pim, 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 nie da się. O nie, no co jest? On, on za mocno, on za mocno szarpie. sto litrów palimy na sto, czaisz to? Fajnie, Golf cztery V R sześć pali sto litrów na sto. Bum! Pa. Bum! Pa.
Bam! sto osiemdziesiąt dziewięć. Piątka. Nie no, na serio te wszystkie auta jadą sto osiemdziesiąt dziewięć. Ja jeszcze bym chciał R S sześć przetestować, bo i tam wsadziliśmy lepsze turbo, może ona w końcu poleci szybciej. Bo jak wsadziliśmy te turbo, to ona się szybko mega rozpała. Aha. Nie no, spoko, super, dziękuję, wypadek. Halo! Halo, wy-, halo! Nie, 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 nie! No, no nie, no. No i muszę znowu pojechać, nie? Ale wiecie, co my zrobimy? My sobie weźmiemy też... Lexus się zrespił for Traffic. My bierzemy naszą Audi R S sześć, bo tam ostatnio wsadziliśmy turbo i my przetestowaliśmy tylko sprint od zera do stu, a teraz przetestujemy też na autostradzie i to na manualu, nie? Dobra, dawaj mi to auto, to badziewie. Odpalaj to badziewie. No odpal. Halo. O. Tu nie ma trrr, tylko jest elektroniczny, nie? Fajnie. Standard mode, a patrz. Ale to jest dobre auto, nie? To jest najlepsze auto, ty. Pa. Nie możemy wsadzić jedynki. Jak mamy za wysoki bieg na dwójce i to jest właśnie spoko w tej gierce. Dobra, patrz. Bo ja mogę ją do osiem kręcić wtedy. Jak ja mam, jak ja mam taki ten, to ja mogę do osiem kręcić. Czekaj, tu się muszę chyba dźwignąć, bo ja tu nie wjadę teraz znowu. Co, zrobiło się? Czekaj, patrz. No, teraz się dźwiga. Jedziesz, ziomek. Dawaj. No patrz, widzisz? Obniżymy ją. Czekaj. Ale ona usiadła. Ale ona usiadła, nie? Masakra, ej. Gościu jeździ B M W. Gościu jedzie Punto. Gościu jeździ Punto. Kurde, Audi R S siedem, najlepsze na świecie. Dobra, moi drodzy, robimy teraz tak, że ja jadę do tuningowego i zobaczyć, czy możemy tutaj jakoś fajnie... Nie ma świateł z tyłu. Jak zaświecę światełka. Ała. Ono jest za szybkie. Ono jest po prostu za szybkie. Dobra, jedziemy, let's go. Bum. Bum. Pa. Oh my god. Uwaga. Patrz, trzysta polecę, patrz! trzysta poleciałem! O, na manualu da się trzysta polecieć. Na automacie się nie dało. Kurde! Ja nie mogę, to, to jest bez sensu, te auta tu są Porsche jedzie, pa. Masakra. No, bo to ciągnie te turbo teraz, pa.
Normalnie piątka, jeszcze mamy szóstkę, ty. trzysta, patrz. trzysta trzynaście. trzysta dwadzieścia. Kurde! Musimy zrobić... Aha, czekaj, musimy zrobić jakoś rekord prędkości, stary, na manualu i z tym turbo. Na, mi się wydaje, że to auto spokojnie poleci trzysta czterdzieści. Co się tutaj nacisnął teraz? Aha, maska. Zamknij tą maskę, stary. My musimy tutaj polecieć trzysta czterdzieści. Zrobimy chyba osobny odcinek na to, żeby, że będziemy sobie testowali tutaj Audiki, Mercedes się zrespił, mamy już tego Mercedesa C dwieście trzy. Zrobiliśmy z niego C sześćdziesiąt trzy A M G, a my, moi drodzy, podjedziemy sobie, wiecie gdzie podjedziemy? Co my w ogóle dzisiaj robiliśmy za auto? Golfa cztery, no i wszystko. My sobie, moi drodzy, pociśniemy do sklepu tuningowego, zobaczyć, czy my tutaj przypadkiem nie mamy jakichś rzeczy do Golfa czwórki, ewentualnie do Golfa trójki, bo ja bym chciał zrobić tutaj znowu jeszcze jakiś taki projekt, operacja tuning. Czekaj, tu sobie pojedziemy. Bo gdzieś ten sklep jest tu, nie? No na dwójce się spokojnie jedzie tym autem. Audi A pięć się zrespiło, mamy już Audi A pięć. jeden procent szansy. Szkoda, bo ja bym chciał Mitsubishi Lancer, nie? Dobra, jesteśmy. Jeszcze Mitsubishi Lancera nie mam. Wyskakujemy i co my tutaj mamy? Patrz, Dogo, Honda Integra, B M W, Skoda Octavia, więc Skodę Octavia też musimy zrobić. Lexusa, mamy chyba wszystko. Te progi i tak dalej, i tak dalej, tu już wszystko kupowaliśmy. Audi R S trzy sedan bardzo bym chciał, Honda Civic jest bardzo dużo. Volkswagen Golf, ale to jest, to jest ten, którego my mamy, ten dwa procent szansy. Nissan Silvia, Nissan, Toyota Supra, Opel Corsa, wiadomo, B M W M trzy E dziewięćdziesiąt dwa. Chyba tego nie mamy, bo to jest ta nowsza wersja. M pięć E trzydzieści dziewięć mamy, M pięć E sześćdziesiąt mamy te rzeczy, Mercedes Z siedemdziesiąt trzy mamy te rzeczy, Volkswagen Golf G T, Volkswagen Golf G T, czyli to jest ten G T, a to jest Audi R S trzy. Więc wydaje mi się, że jak my tutaj mamy Volkswagen Golf, patrz, mamy tutaj też spoiler, big spoiler i mamy front spoiler. Wsadzimy to do plecaka, nie? Ja się teraz tepnę, wyciągniemy tego naszego Golfa i wydaje mi się, że to będzie do tego, chociaż nie jestem w stu procentach pewien. Gdzie jest ten mój Golfix? On będzie chyba gdzieś u góry, bo do tego G T to nie jest, chyba że to będzie do Golfa trzy. Gdzie jest ten mój Golfix? Tu jest Golfix, patrz, widzisz? M K cztery. Golo M K cztery, patrz. Czekaj, start engine. M K cztery, jesteśmy tu i patrz, ja to wyciągnę. E, take out. Pa- This part isn't for this car, widzisz? To nie jest do tego, więc my, moi drodzy, wiecie co robimy? No sprzedamy tą Corsę, bo ja muszę kupić jeszcze Golfa M K trzy i go stuningować. Ewentualnie to byśmy zrobili w kolejnym odcinku, nie wiem. No tak czy siak muszę wyciągnąć tą Opel Corsę. Ja podjadę pod gościa, wyciągniemy wszystkie, cały silnik z niego. Kurde, no takie ładne auto. Mówi się trudno, no nie, ja nie mam miejsca już, no przykro mi, ale nie mam miejsca, a chcę zostawić Golfa, bo ja Volkswageny lubię, to w ogóle nie chcę jechać za tym cztery dwa. Patrz to. I teraz robimy tak. Otwieramy to badziewie, wyciągamy wszystko stąd.
Łącznie z tym i z tym. I teraz tak, cyk, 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 cyk i cyk, i cyk i sprzedajemy go, patrz. osiemset dziewięćdziesiąt trzy euro. No może być, no nic tutaj nie ma, ja go sprzedaję za osiemset dziewięćdziesiąt trzy euro. Mamy, moi drodzy, teraz miejsce w garażu, więc bym teoretycznie musiał kupić Golfa trzy i go stuningować, zrobić z niego też może V osiem do niego wsadzić, nie? No wsadzimy, no, wsadzimy V osiem, tą, co mam teraz tutaj w plecaku. I wiecie, co zrobimy? No i wsadzimy ten tuning cały, żebyśmy mieli, bo to jest, to jest szybki szpil, nie? Tylko musimy poczekać na Golfa trzy, mając nadzieję oczywiście, że się tutaj za chwileczkę zrespi. Ja wiem, że tam powinien być też dwa osiem V R sześć, dwa osiem V sześć wsadzony. No ale no, no mamy V osiem, no to wsadzimy V osiem na początku. Audi A pięć się zrespiło. Nie potrzebuję Audi A pięć. Tu jest Peugeot. Tu jest ten, jest, mam, kurde, no kupił tego Golfa, no! Honda Integra tu jest, tu jest Passat. Passata też byśmy mogli zrobić V R sześć. Jest, mamy Golfixa. Dobra, biorę tego Golfixa, confirm. Od razu tutaj wyciągamy wszystko stąd. Patrz, no nie da się. No otwórz to, no stary, no. Cyk, wszystko powyciągane. I teraz tak. Cyk. Mamy tak. Big spoiler, e, radiator, take out, bateria, spark plug. Czekaj, cancel, cylinder head, to engine block i air intake turbo wyciągniemy. I teraz montujemy to wszystko, nie? Install. Co się stało? Install, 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 install. Install i muszę wejść do tego auta, bo coś się zbugowało znowu. Gdzie to się... Patrz. Co jest? Halo? No nie, no muszę iść do garażu, na serio, i muszę go z garażu wyciągnąć, bo się coś tutaj zbugowało. I takim sposobem, moi drodzy, będziemy mieli wszystkie golfiki. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Golfik jest naprawdę bardzo fajnym samochodem. Odpal to badziewie. Condition sto procent. Felgi są też ok. Felgi mi się podobają. Mogą być. Do tego auta czemu nie? No. I on będzie... No i ten o wiele lepiej idzie z V osiem niżeli ta, ten Opel Corsa, no stary. To naprawdę dobrze idzie. Jaki kolor robimy? Co on tak pierdział? Jaki my kolor tutaj walniemy? Zielony? Zielony, bo sprzedaliśmy zielonego, no to weźmiemy sobie zielony, nie? I wszystko. Dobra, walniemy sobie tu jeszcze tinta, ale on fajnie idzie. Walniemy sobie tinta. Teraz tutaj piętnaście procent. piętnaście procent jest git. I teraz montujemy ten cage i to wszystko, nie? Patrz. Kurde, no ładny! No nie mów, że nie. Naprawdę jest ładny, ty. Światełka zaświecimy.
I teraz czekaj, tu jeszcze wyciągniemy spoiler, front lip i to, patrz. Wsadziłem. Co się zrobiło? Na, na przód, patrz tu. Ładnie to wygląda, patrz. Naprawdę ładnie. I tu jeszcze z tyłu jest, patrz. Patrz. Oh my god, ty pa! On normalnie odleci zaraz! Ładny. Ładny golfik, no nie mów, że nie, ty. Bo nie uwierzę. Bam, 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 bam. Normalnie tego golfiksa zostawiamy sobie fajnie, pięknie. Zrobimy jeszcze test prędkości do stu na godzinę. Mi, mi wydaje, tu jest, tu jest za, za mocny silnik do tego auta. A. Czekaj. No ale lepiej idzie niż Corsa, lepiej idzie niż Corsa, bo Corsa to w ogóle z tym silnikiem nie chciała iść. I teraz, moi drodzy, pa, pa tego, jak se walną. Audi R S pięć, fajnie se walną. V osiem wsadzona, słyszałem. Próbujemy tutaj pocisnąć, ale wydaje mi się, że on też poleci sto osiemdziesiąt dziewięć, nie więcej. Widzisz, patrz, jedziemy na czwórce. sto siedemdziesiąt dziewięć i patrz teraz. Piątka. No i lipa, no co ci mogę powiedzieć, no. No takie samochody. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Roblox Fix It Up, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!